Siemanko, dzisiaj bierzemy na tapetę kolejną maszynę z serii prezentacji i omówienia. Dzisiaj zajmiemy się kombajnem Claas Tucano 440. I od czego by tu zacząć? Kombajn z 2014 roku, pierwsze żniwa 2014. Może zacznę z takimi po prostu ogólnymi na razie tutaj co do motogodzin i tak dalej, hektarów, to tym się zajmę w kabinie, na razie powiem. Więc tak, co do silnika może. Silnik jest tutaj o mocy 210 kW, czyli 286 koni mechanicznych. Jeszcze co do tego, co do tych ilości koni mechanicznych w wersji z 2012, 2011 roku do tych lat produkcji były te silniki bez AdBlue i tam było, jak dobrze pamiętam, 191, coś takiego, około 190 parę kW. Tam wychodziło 260 chyba 4 konie mocy znamionowej. Także tutaj w tym modelu to jest, jeśli chodzi o serię, o model 440 oczywiście. W każdym modelu gdzieś tam te, co były z AdBlue, miały po to około 20 parę, czy tam około 30 koni mechanicznych więcej. Także tutaj jest 20 czy tam 20 kilka koni mechanicznych więcej niż w poprzedniku, bez systemu SCR AdBlue. Co dalej? Kombajn sześcioklawiszowy na wytrząsaczach. Powierzchnia sit, jak dobrze pamiętam, powierzchnia sit jest to 5,65 metra kwadratowego. Łączna całkowita powierzchnia. Co tu dalej? Zbiornik ziarna jest o pojemności, jak dobrze pamiętam, 8 chyba i pół tysiąca litrów. To tam powiem tak szczerze, że jak jest pełny pszenicy, to tak około 5 ton niecałe, może 5 ton. Tak jest, gdzieś około 5 ton mi się wydaje, niecałe 5 ton. I nieraz jest tak, że jak dobrze nakoszę, to nawet starczają dwa zbiorniki i 12 Metaltecha jest pełna. Także nawet nie wiem, czy nie więcej, może nawet niż 5 ton, ja nigdy jakoś się w to nie zagłębiałem. Także tu mamy przynośnik, podajnik niedomłotów tak zwanych. Co do Średnicy bębna młócącego jest to 450 cm. Co do reszty. Koła jakie są z przodu to są 800. 800 Continentala, z tyłu są 440 Michelina. Tak jak mówiłem, kombajn z 2014 roku. Zbiornik paliwa to jest 500 litrów. Zbiornik AdBlue jest to 56 litrów, jak dobrze pamiętam. Kombajn był myty w piątek, dzisiaj mamy niedzielę, 14 lipca. Co tu dalej? Może wejdę do środka, odpalę wam. Aha, jeszcze co do tego. Co dalej? Header, jaki współpracuje z kombajnem, jest to zwykły header, nie Vario, zwykły C540, 5,4 metra szerokości. A co może, dlaczego taki, a nie szerszy i tak dalej, to wejdę do kabiny i wam opowiem. Dlaczego tak, a nie inaczej. A więc tak, jeśli chodzi tutaj o header, dlaczego taki, a nie inny, dlaczego 5,4 metra, a nie na przykład 6 lub 6,60, bo po tym po prostu czasie tych pięciu sezonów, pięciu sezonów, po prostu stwierdzam, że ten kombajn mógłby spokojnie współpracować z headerem 6,60 i to by był dla niego bardzo, bardzo dobra szerokość, po prostu wtedy by miał większą wydajność. Ten header jest dla niego za mały, a wzięty był tylko dlatego taki, że była duża różnica między na przykład 6-metrowym a tym 5,40, była naprawdę ogromna różnica. Także był wzięty po prostu ze względu na to, że tamten był dużo droższy, był wzięty 5,40. Z jednej strony dla mnie to jest plus, dlatego że mamy dużo tam gdzieś przejazdów takim, gdzie bym się z 6-metrowym nie zmieścił, a z tym się już mieszczę, także gdzieś tam prędkością nadrabiam, także jakoś to tam wiadomo, no. Lepiej by było, jakby był szerszy, na większych kawałkach, mniej przejazdów, lepsza wydajność, ale cóż. Co do motogodzin, jest 770, no 780 motogodzin przez 5 sezonów. Hektarów jest wykoszonych, już wam mówię, 746. 780 motogodzin na silniku, 425 motogodzin na młocarni, a efektywny czas pracy, który był podczas którego kosiłem, to jest 352 godziny, sorry, ktoś tam mi ostatnio za te motogodziny tam w komentarzu sprostował, także godziny.
Powiem wam tak, co do spalania może jeszcze tego kombajnu z tym headerem, na przykład przy jęczmieniu jarym o wydajności, nie wiem, 8-9 ton, z sieczkarnią jest to około 13 litrów na hektar. Bez sieczkarni jestem w stanie zejść do 11 litrów. Taki 8 ton jak sypię jęczmień, no to tak 11 litrów jestem w stanie zejść. Bez sieczkarni, z sieczkarnią jest to zawsze, zauważyłem, czy to w rzepaku, czy w pszenicy, czy w jęczmieniu, jest to 2 litry więcej, czyli około 13-14 litrów. Zawsze 2 litry z sieczkarnia zabiera paliwa. W kukurydzy nie wiem ile z sieczkarnią, bez sieczkarni w takiej 10-11 tonowej kukurydzy jestem w stanie zejść nawet do 15 litrów na hektar, także myślę, że spalanie jest naprawdę bardzo małe, jak na kombajn o tej mocy, tych gabarytów, no i przy tej wydajności po prostu. Kombajn jest wzięty bez systemu autokontur, czyli poziomowania poprzecznego headeru. Z tego względu, że no tak się zastanawialiśmy nad tym, czy w tym headerze to brać, bo w 6-metrowym już to było w standardzie, ale czy brać, czy nie. I tak stwierdziliśmy, że nie. Teraz żałuję w sumie, że no po prostu powiem wam tak, z biegiem czasu, z użytkowania tej maszyny stwierdziłem, że ten header, który jest aktualnie, czyli 5,4 metra, jest po prostu no za mały do tej maszyny. 6, nawet powiem wam szczerze, że 6 metrów już by była różnica, ale i tak mi się wydaje, że 6,60 by był odpowiedni, żeby ta maszyna mogła się wykazać wydajnością. Chociaż i tak myślę, że nie jest źle, bo w pszenicy robię około 2,5, 2,7 hektara na godzinę, w jęczmieniu do 3 hektarów na godzinę, nawet można powiedzieć niekiedy więcej. Jestem w stanie ogarnąć. W rzepaku jest to tak około 2,5 hektara, no zależy jeszcze od rzepaku, wiadomo. Nawet niekiedy mniej niż 2,5 hektara, zależy oczywiście, czy jest zielony, czy już jest doschnięty, jak plonuje, to wszystko zależy. Także w jęczmieniu jestem w stanie osiągnąć największą wydajność w sumie. Zależy też od kawałka, wiadomo, no jak jest ładny, duży kawałek, 20 hektarów, to zrobię to migiem, czyli nawet 10, ale jak już jest 2 hektary, to jest to całkiem inna bajka, tak? Jeśli chodzi o spalanie AdBlue, w stosunku do tego, co jest w danych technicznych i co mówi producent, jest to, producent mówi, że na dwa tankowania oleju napędowego zużywa się cały zbiornik płynu AdBlue. No powiem wam szczerze, że różnie to bywa. Zależy w sumie od temperatury, warunków i tak dalej, ale tak szczerze, no to niekiedy jestem w stanie na dwóch tankowaniach oleju napędowego zużyć jeden zbiornik AdBlue, niekiedy na półtora tankowania mi starczy jeden zbiornik AdBlue, także jest naprawdę różnie. I to zależy w sumie z tego, co zauważyłem, od temperatury zewnętrznej powietrza. Po prostu jak ten silnik, no nie wiem, tak no po prostu zauważyłem, że od temperatury w sumie to zależy od warunków. Na przykład z tego, co zauważyłem, jak kosiliśmy kukurydzę, też tak była wysoka, bo było na 25 stopni na dworze, ale jeśli było na przykład mniej, tego AdBlue szło troszeczkę mniej niż przy zbożu. Także jeśli chodzi tutaj o kombajn, jestem z niego naprawdę w 100% zadowolony. Praktycznie jedyną awarią, która w nim była, to był problem z układem AdBlue. Po prostu w te wysokie temperatury, gdzie kosiliśmy 2000 chyba 15, 16 rocznik jakoś tak. Były wysokie temperatury i to było po prostu, ta wada to była jakby wada fabryczna, że gdzieś tam za blisko silnika był ten układ, jakoś te rurki poprowadzone, wężyki, i to AdBlue się krystalizowało i zatykało się, ten układ się zapychał, zatykał. Serwis to przyjechał, zdemontowali, za pierwszym razem przeczyścili, później się pojawiło to drugi raz, zdemontowali, założyli taką osłonę i od tamtej pory jest wyeliminowany ta wada, po prostu ta usterka. Także oprócz tego z tym AdBlue nic się z nim nie działo przez te niecałe 800 motogodzin. W tym roku będzie miał już 1000 albo ponad 1000 motogodzin, także jeszcze trochę nam posłuży. Myślę, że to, co miałem powiedzieć, może nie do końca, bo gdzieś tam się już zagubiłem przed nagrywaniem, wiedziałem, co mówić, teraz już tak troszeczkę mi się to zagubiło. Co powiedziałem? O silniku powiedziałem, o sitach tam powierzchni powiedziałem, o tym, jak się tym jeździ i jak się w nim czuje. Jest naprawdę wygodny kombajn, kierownica, wszystko można sobie ładnie ustawić, kierownica w trzech płaszczyznach ustawiana, joystick pod ręką, wszystko tutaj, sterowanie mamy tu na pokrętle, czułość oddzielania na wytrząsaczach, na straty tak zwane, straty na sitach. Tu mamy prędkość nagarniacza, ustawienia sita górnego, sita dolnego, tu mamy jasność, tutaj mamy obroty bębna młócącego i wiatr, obroty wentylatora. Co tu dalej? No takie, no wiecie, no ogólnikowe jakieś tutaj ustawienia, no nie wiem, tutaj mamy Wchodzimy w dane i tu mamy spis roślin, jak mamy na co ustawić, na przykład pszenica i tu mamy wszystko wypisane, jak bęben młócący dmuchawę, sita ustawić, klepisko i tak dalej. Co do jeszcze przypomniałem sobie tym ustawieniem klepisko. Ustawienie klepiska mamy za pomocą tej dźwigni, góra, dół, zmniejszanie szczeliny, zwiększanie szczeliny, tutaj załączanie headera, młocarni, obroty, cofanie headeru, wycofywanie, jakby nam się przypchał. Także myślę, że no, tu mamy kamerę zamontowaną, już nie oryginalnie, tylko sami ją montowaliśmy. Była zakupiona osobno. Na drugi rok ją montowaliśmy, w drugim roku użytkowania kombajnu. Bardzo pomocna, gdzieś tam najbardziej przy obkaszaniu w nocy, gdzieś tam przy drzewach, jak trzeba cofać jakieś rogi, coś tego. Bardzo jest przydatna. Nie cofamy na takiego, znaczy na czuja, nie można cofać na czuja, ale nie cofamy po prostu, że gdzieś tu w lusterka nie wiadomo ile jeszcze do tyłu tak naprawdę, bo wiecie jak to w nocy kosić. A tutaj mamy kamerę, wszystko widać, jedną mamy z tyłu na klapie, drugą mamy na rurze wysypowej zamontowaną. Chwilkę przełączę, ja już nie pamiętam jak to się przełączało. Kurczę, to nie to. Tu mamy drugą na rurę wysypową. Pyk, pyk. Już nie jeździłem od jesieni, już zapomniałem. Także co do tego, kiedy ruszamy. Dzisiaj mamy niedzielę, tak mówię, 14 lipca. Ogólnie chcieliśmy ruszyć w piątek, lecz zaczęło padać w piątek o godzinie chyba 15 czy 14 i tak padało w sumie przez resztę dnia, przez całą sobotę i dzisiaj troszeczkę też, gdzieś tam przed południem. W końcu wyszło słoneczko, ponoć ma być pogoda przez ten tydzień, także myślę, że teraz wieje wiaterek też, że jak owieje, chcemy jeszcze dzisiaj albo jutro zreglonować rzepak i jutro ruszyć na jeden, mamy jeden kawałek rzepaku, 4 hektary, na którym nie pryskaliśmy, nie dosuszaliśmy go. Byliśmy sprawdzać wilgotność po prostu, no przez to, że było tak gorąco i też jakoś widać, że choroby grzybowe go dopadły, że tak powiem, chociaż było pryskane naprawdę konkretnymi dawkami i dobrymi środkami. Nie wiem dlaczego wysuszyło go 6,5-7% wilgotności miał rzepak. Także był już do koszenia, lecz po prostu przygotowywałem sobie kombajn i zaczął padać deszcz, także myślę, że jak go owieje, słoneczko będzie, rzepak szybko obsycha, także myślę, że jutro po południu te 4 hektary byśmy skosili. Jeszcze dlaczego wybraliśmy 440? Otóż dlatego, że po pierwsze, może inaczej zacznę. Myśleliśmy na początku o 320, potem jakoś zeszliśmy z tej 320, dlatego że nie ma ona APS-u, czyli tego wstępnego bębna młócącego, tak jakby przed tym głównym.
No to tam kiedyś wam wytłumaczę, o co chodzi. I jakoś zeszliśmy z tego z racji po prostu wydajności, tak? Na pewno nie byłoby to tak wydajne jak z APS-em. Później gdzieś tak się przewijała 430, a 440 i tak się rozmyślaliśmy, a już wam mówię, dlaczego rozmyślaliśmy, dlatego że 430 ma ten APS, system 3D i tak dalej, wszystko tak jak 440, tylko po prostu jest pięcioklawiszowa. Tutaj w tym kombajnie mamy szerokość bębna młócącego 1580 mm. W 430 jest to 1320, jak dobrze pamiętam, milimetrów, także on ogólnie jest pięcioklawiszowy, tak jak mówiłem, więc jest węższy, wydajność będzie troszeczkę mniejsza. Ogólnie jeśli chodzi o silnik, moc jest ta sama, tylko że jest pięcioklawiszowy, tak? I tu się zastanawialiśmy, tam różnica praktycznie nie była duża, była praktycznie znikoma, z tego co dobrze pamiętam. Także no nie, w sumie było się i nie było na czym zastanawiać, no bo tu mamy lepszą wydajność w tym kombajnie, sześcioklawiszowy, szerszy bęben, tak więc wiecie, no już możecie sobie porównać. Tylko tak jak mówię, no header powinien, po prostu header byłby większy, fajnie by było, jakby był 6,60, wtedy naprawdę wydajność by była jeszcze lepsza. Lepiej by mi się kosiło szerzej, nie byłoby tyle przejazdów. No i tak jak mówię, no z kombajnu jestem zadowolony, jeździ się nim naprawdę dobrze. Obsługa codzienna jest tak samo prosta, mamy gdzieś tak rurkami, nie wężykami, tylko rurkami mamy poprowadzone w najbardziej dostępne miejsca, gdzieś tutaj kalamitki, także nie musimy gdzieś tam nie wiadomo jak wychodzić na drabiny czy coś, mamy wszystko na dole, mamy opisane co, które kalamitki co ile godzin, co kiedy mamy smarować. Dopiero co wymieniliśmy w tym sezonie wszystkie, znaczy no teraz ostatnio kilka dni temu wymienialiśmy wszystkie oleje, silnik, skrzynia, zwolnice i hydraulika nam jeszcze została, ale chyba hydraulikę to będziemy wymieniać przed kukurydzą, tak mi się wydaje. Przed kukurydzą chyba hydraulikę będziemy wymieniać. Olej w hydraulice, filtry wiadomo wszystkie mam zakupione tutaj na dole przed kombajnem, leżą nowe. Filtr powietrza, jeden wkład mały i duży. Kabinowe mam nowe do założenia, tak samo do zmiany i co? No i myliśmy go, jeszcze muszę go troszkę opukać, bo nie skończyłem, bo zaczął padać deszcz. I kombajn gotowy, praktycznie tutaj blachy pozakładać. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć, bo sobie tak przypomniałem, patrzcie, tutaj tam leży podsiewacz. Podsiewacz w tym kombajnie jest segmentowy, złożony z, po prostu no, z plastiku, tak? On jest wykonany z tworzywa, segmentowy, łatwo wyciągany, łatwy dostęp jest po prostu do niego, pak, pak.
6, dobrze mówię? 6? 6 segmentów wyciągamy i podsiewacz wyciągnięty, łatwo dostępny, łatwy dostęp do niego. Tutaj zbiornik, okienko do zbiornika, to jest szybka brudna, będę musiał pootwierać, tam wejść do zbiornika i obczyścić przed koszeniem, szyby sobie pomyję. Kombajn gotowy, jeszcze go trochę opłukam. Także jeśli macie jakieś pytania jeszcze co do kombajnu i co byście chcieli wiedzieć, to po prostu zadawajcie pytania. Zadawajcie pytania, ja wam może zrobię drugi film gdzieś tam przy koszeniu, jakieś prezentacje. Znaczy no wiadomo, no vlogi będę robił. Myślę, że jak jutro ruszymy, to tego vloga będziecie mieli po prostu jutro, w poniedziałek raczej wam wyskoczy, a ten z koszenia, jak jutro pojedziemy kosić, wyskoczy wam we wtorek. Także teraz nie było vlogów, ponieważ nie było takiej roboty, gdzie co bym mógł nagrywać. Myślę, że teraz zaczną się żniwa, jakieś koszenie, talerzowanie i tak dalej, jakieś poplony, zwożenie zboża, to po prostu będzie więcej materiału. Myślę co drugi dzień, jak się postaram. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym.